W jakim miejscu stawiamy naszego stop lossa? Jest to bardzo ważny temat, bo nie chcemy, żeby wyglądało to mniej więcej w taki sposób, że cena porusza się na przykład tak, tutaj mamy wejście w naszą pozycję, no i zostajemy wybici na stop lossie i lecimy do naszego take profita. Pewnie niewielu, pewnie wielu z Was miało już taką sytuację i takich sytuacji chcemy unikać. A żeby takich sytuacji uniknąć, to musimy po prostu stawiać stop lossy w odpowiednim miejscu. Ale jakie to będą odpowiednie miejsca? Po pierwsze, musi zostać zebrana płynność. Zebrana płynność przed ruchem jakby w naszym kierunku. Po drugie, musi to być miejsce, w którym nasz scenariusz zostaje całkowicie zanegowany. I tylko tak naprawdę te dwa punkty, ale te dwa punkty są bardzo ważne. Po pierwsze, zebrana płynność musi zostać zebrane to liquidity, bo po prostu nie może być czegoś takiego, że zostaje zbyt dużo płynności u góry czy u dołu i my po te miejsce po prostu będziemy wracać, a tam stoi nasz stop loss. Nie chcemy. Właśnie w takich przypadkach występuje coś takiego. My chcemy, my czekamy po prostu na to, aż ta płynność, która na przykład znajduje, znajduje się za ostatnim szczytem, zostanie zebrana i dopiero wtedy mamy zielone światło do tego, aby wejść w pozycję, bo my tak naprawdę jak już zebraliśmy tą płynność z tego szczytu, gdzie były stop lossy i złamiemy tak naprawdę trend, to my już nie mamy nie mamy żadnego powodu, by wracać po ten poziom. I jeżeli my wrócimy na ten poziom, to prawdopodobnie e, nie po to, żeby zebrać te stop lossy, bo to jakby ta płynność już została zebrana z tego miejsca, tutaj były te stop lossy, tylko po to, żeby już e, całkowicie trend się odwrócił. I właśnie w takich miejscach chcemy stawiać nasze e, stop lossy. Po drugie, miejsce, w którym nasz scenariusz zostaje całkowicie zanegowany. Czyli tak jak powiedziałem, to jest punkt pierwszy, zebranie płynności, a po drugie, miejsce, w którym nasz scenariusz zostaje całkowicie zanegowany. Jakie to jest miejsce? To jest na przykład miejsce, powiedzmy sobie, że, że zakładamy, że dzisiaj będzie spadkowy dzień. Czekamy na nasz punkt pierwszy, czyli aż zostanie zebrana odpowiednia płynność i gdy ta płynność już zostaje zebrana, E, I mamy nasz setup, czyli na przykład złamanie trendu. Wychodzimy do góry, ta płynność zostaje zebrana i później łamie się trend, rozpoczynamy trend do dołu i my gdzieś tutaj powiedzmy e, wchodzimy w naszą transakcję. E, Stawiamy po prostu nasz stop loss w miejscu, w którym nasz scenariusz kompletnie traci sens, czyli to będzie to miejsce, bo do tego miejsca już nie powinniśmy wracać, bo tutaj już stop lossy zostały wybite e, z tego punktu pierwszego, a po drugie tutaj rozpoczęliśmy zmianę trendu, więc jeżeli wrócimy na to miejsce, no to prawdopodobnie ten trend będzie kontynuowany w, w drugą stronę. Nie mamy już powodu, by wracać do tego miejsca i no tak naprawdę bardzo rzadko mi się praktycznie coś takiego nie zdarza, że my wracamy po to miejsce jeszcze raz i później kontynuujemy dalej e, trend na przykład w dół, tak jak w tym przypadku. Nie mówię, że jest to niemożliwe, bo wszystko jest możliwe, ale, ale mm, po prostu bardzo rzadko się to zdarza i w takich miejscach powinniśmy e, stawiać nasz stop loss. E, Odnośnie jeszcze płynności, jaką płynność powinniśmy zebrać? Odpowiednią, tam gdzie będzie dużo płynności, żeby już jakby cena nie musiała wracać w to miejsce, więc e, zobaczcie sobie film odnośnie płynności, który wcześniej nagrałem, tam wyjaśniam wszystkie najważniejsze liquidity poole. E, Zostawię link do niego w opisie. E, Ale przejdźmy teraz jakby do wykresu. Jak to wygląda w rzeczywistości? E, Powiedzmy sobie tak. E, Mamy tutaj e, mamy tutaj jakiś trend, tak? Mamy jakiś trend. E, Gdzie będą stop lossy w trendzie? No nad ostatnim szczytem lub, lub pod ostatnim dołkiem. Więc tutaj mamy e, naszą płynność nad ostatnim szczytem. Tutaj znajduje się płynność. Dodatkowo tutaj, tak jak macie zaznaczone tym prostokątem, mamy sesję azjatycką, więc nad sesją azjatycką i pod sesją azjatycką również będą, e, będzie znajdowała się płynność. Więc my, zbierając ten szczyt, e, zbieramy tak naprawdę płynność, która jest dla nas e, istotna. Pierwsze co, co dostajemy, to zebranie płynności. Dostaliśmy zebranie płynności, czyli nasz punkt pierwszy został wypełniony. Po drugie, co robimy? Czekamy na nasz jakiś sygnał wejścia w pozycję, czyli na przykład zmiana trendu. Trend się tutaj, widzicie, zmienił. Co robimy? Wchodzimy w pozycję. Powiedzmy sobie, że mamy e, nasze wejście na poziomie O T E, czyli Optimal Trade Entry. E, nagrałem o tym ostatnio film, więc jak chcecie, to możecie sobie sprawdzić, ale ogólnie to jest ten poziom e, zero przecinek sześćdziesiąt dwa na siatce Fibonacciego w danym swingu, ale e, odeślę jeszcze w razie co do, do mojego filmu, bo tam tłumaczę to dokładniej, w jaki sposób tego używać. E, powiedzmy sobie, że wchodzimy z tego miejsca.
I nasz stop loss ustawiamy za szczytem, bo my tak naprawdę nie musimy już wracać po to miejsce, e, po to miejsce, bo już z tego miejsca została zebrana płynność, z Azji została również zebrana płynność, więc ci wszyscy zostali zlikwidowani i nie mamy żadnego powodu, by wracać w to miejsce, więc tutaj e, będzie dobre miejsce dla naszego stop lossa, ale żeby otwierać pozycję, musimy dostać jakieś potwierdzenie, czyli na przykład właśnie zmianę trendu i ten trend tutaj się zmienił, więc możemy sobie wejść w pozycję, ustawić naszego stop lossa nad szczytem, gdzie ten trend e, został zmieniony. E, Jeżeli ten dzień miałby być spadkowy, bo jak widzicie, e, tutaj mamy takie linie, tutaj rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy piątek. Jeżeli ten dzień miałby być spadkowy, mm, taki mamy powiedzmy bias, że ten dzień będzie spadkowy, trend został zmieniony, dostaliśmy złamanie już trendu, to my wracając jakby ponad ten szczyt, oprócz tego, że nie mamy już żadnego powodu, by ponad ten szczyt wracać, my tak naprawdę negujemy cały nasz scenariusz tego, że to będzie spadkowy dzień, bo nasza świeca D jeden już się rozpoczęła i ona już wyszła trochę do góry i zawróciła w dół. I tak jakby dostaliśmy już to złamanie trendu, więc jeżeli to ma być spadkowy dzień, no to jest mała szansa na to, że jakby cena wróci po to miejsce jeszcze raz e, ponownie i znowu będziemy lecieć w dół, bo ta płynność już została zebrana stąd, stąd, e, trend został złamany, więc nie mamy już powodu, by wracać w to miejsce po prostu i, i właśnie w takich miejscach powinniśmy stawiać naszego stop lossa. Wejście ustawiamy na poziomie naszego O T E. I co dalej? Mamy tutaj pierwsze wejście. Jak widzicie, weszlibyśmy z tego poziomu. Powiedzmy, że tutaj byśmy dostali jakiś tam take profit, ale mamy tutaj jeszcze tego samego dnia kolejne wejście. Tutaj jak widzicie, tutaj dostaliśmy te złamanie trendu, tutaj była kontynuacja tego trendu i tutaj znowu możemy wchodzić tym samym sposobem w pozycję. Ale siatkę rozciągamy również po tym całym swingu z danego dnia. Nie rozciągamy po tym swingu, ponieważ jakby tutaj od tego miejsca to jest szczyt naszej świecy D jeden i my wychodząc ponad ten szczyt, no już prawdopodobnie zmienimy trend na wzrostowy. Jest mała szansa, ale prawdopodobnie jeżeli byśmy wyszli ponad ten szczyt, no to już raczej polecimy w górę niż, niż w dół. Rozciągamy siatkę po całym swingu z danego dnia, bo tutaj, w tym miejscu nasz scenariusz zostaje zanegowany. W tym miejscu, to jest to miejsce. To jest bardzo ważne, aby odpowiednio rozłożyć tą siatkę, żeby wiedzieć, z którego miejsca wchodzić, ale oprócz tego, z którego miejsca wchodzić, ważniejsze jest to, w którym miejscu postawić nasz stop loss. To jest ważniejsze od wejścia. Bo właśnie tak jak powiedziałem, nie chcemy takiej sytuacji, że nas wybije i, i dalej polecimy w kierunku naszej, naszego take profita. A więc tak, rozciągamy siatkę po całym swingu z danego dnia.
Wejście mielibyśmy na tym poziomie, ale nasz stop loss byłby dalej w tym samym miejscu. Po prostu nie mamy e, żadnego powodu, by już e, w to miejsce wracać. I właśnie w takich miejscach e, powinniśmy stawiać e, swoje stop lossy.